Dzisiaj zagramy Among Usa i jestem zwyczajnym impostorem. Chciałem być właśnie tym, co zmienia formę, shapeshifterem, ale jesteśmy zwyczajnym impostorem i dzisiaj jedziemy zabijaką. Dobra, robimy im. Okej. Robimy im reaktora. Jestem z czerwonym susem. Hello. Red sus. Okej. Zrobimy tak, że jestem czysty. Czekaj. Ja robię alibi. Dobra, chodźcie, chodźcie, chodź. Chodź. Zrobiłem. Zrobimy double. Dobrze, ja wczoraj zrobiłem się, ale no powstrzymałem się w ostatniej chwili. A więc tak, zobaczymy, ile będzie sekund votingu. No i może nagram cały voting. Zobaczymy, kogo oni podejrzewają. No chyba to był niebieski. Red sus. A, podejrzewają jakiegoś crewmate'a, który zgłosił ciało. Okej. Ja się z tym skorzystam. Tak wam powiem. Bo zobaczymy. No ten, bo ja tu sobie korzystam z tego tak w ogóle. Zobaczymy, mamy anonimowe. Ktoś na mnie głosował. Red sus! Aha. I znowu wracamy do Red Sus, naprawdę. Tam to pamiętacie jeszcze to wideo, prawda? Teraz mamy prawdziwego Among Usa, a nie Robloxa. A nie Among Usa. W Robloxie robimy im reaktor. Hello, chodź, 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 chodź. Ho, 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 chodźcie, chodźcie do reaktora. Ja tu będę czekać. Niby jestem czysty, a niby jestem impostorem. Dobra. Chodźcie, chodź, robimy drugiego killa. Nie zamoczij tam. Chodź za mną, zrobimy double killa. Red is. Mój impostor coś nie chce zabijać. Co jest ciekawe. Chodź. Ho, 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 ho. Red is. Red crewmate. Aha. Aha. XD. Ale się wkopałem teraz. No po prostu biegam, widzę, że ktoś idzie sam, a ktoś za nim idzie, po prostu on go śledził. Ej, on jest suspicious. Bananowy jest impostorem. Nie, biały jest impostorem.
Haskiller. I trzeba teraz białego. Trzeba teraz białego. Dobrze, pozbyliśmy się go. No i dobrze. No i dobrze, tak ma być. Scar Golden nie jest impostorem. No i trzy impostorzy remain. No i dobrze. No i tak ma być. No po prostu robimy im komunikację. Hello. Ja tu czekam. Ja robię pułapkę na szczura XD. Na jakiegoś chytrego szczura. Chodźcie, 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 chodźcie. Na jakiego chytrego szczura mi chodzi? Na impostora. Na przykład robimy mu takie teleportowanko XD. Chodź, chodź, chodź. Ho, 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 ho. Dobra, ty, ten. Ja chcę czerwonego do tego wykorzystać. Czy my wygraliśmy? Tak, my wygraliśmy! Ej! No to jeszcze druga gra by się przydała. Ready! Czas cyka, a my idziemy polować na impostora. Coś ciekawe. Jesteśmy inżynierem. No nie możemy zrobić pułapkę na szczura, jak to ja nazywam. Dobra, no więc tak, jesteśmy crewmate'em, który może wentować. Dobra, zrobimy te taski. Ja zapomniałam, że nie trzeba aplikować tasków, jeśli nie jesteś. Bo dobrze! To czekaj. Dobrze, i mamy taska. Zrobił. Red. Dwa impostorzy. Dwa impostorzy. Nie! <laughs> Triple kill mi zrobili! Triple kill! Czekaj! Czekaj, co oni zrobili? Czekaj, co oni tu zrobili? Ja chcę zgłosić ciało? Ktoś mi zabija. Tak. Takie coś oni zrobili. Oni tu triple killa zrobili. Ej! Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ho, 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 ho! Ho, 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 ho! XD, oni tu pilnują! Ile to ciał? To jest cmentarz! Cmentarz! XD, ile to ciał? <laughs> Pułapka na szczura nieudana, XD. Pułapka na szczura nieudana. Oni to pozabijają wszystkich! Dobrze, co oni zrobili? No cmentarz! Cmentarz! Oni zrobili cmentarz ciał. To idzie, my robimy taski. Ile? 7 ciał za jedną rundę. Naprawdę, no jeszcze jedno i oni wygrali. Aha. Ładnie. 7 ciał za jedną rundę. 7! Widzowie, wy to rozumiecie? 7! No i czerwony sus. Czerwony jak sus. Zielony i fioletowy. Może jeszcze czarny. Fioletowy albo czarny. Bo zielony zgłosił. Zielony. Oni tam cmentarzysko zrobili. No a jak? Oj, wygrali. Bo ktoś wyszedł. Dobra, bananowy był. Czyli zielony jednak nie był susem. On po prostu znalazł tam ciało. A więc tak. To jest koniec już tego odcinka. Żegnam się z wami, Lexiunka.